No siemanko robaczki, witam Was serdecznie. E, przychodzę dzisiaj z kilkoma update'ami i kilkoma nowościami i tak zaczynając e, po kolei chciałbym Wam wspomnieć o Buzz Wallecie. Jest to coś nowego i tutaj można się zapisać na listę i z tego, co oni tutaj mówią, to jest to mm, takie coś w jednym, jakiś tam social network, chat, y, portfel, będzie można tu rzekomo tam tradować i tak dalej, i tak dalej. Także zostawię Wam do tego y, linka. Nie wiem, co z tego wyjdzie, to jest coś od y, S U I, przynajmniej na S U I się to pojawiło. Może tutaj jeszcze będzie jakiś Aptos, może jeszcze coś tam innego. Zobaczymy. Tutaj patrząc po fotkach to nawet jakaś Solana, a to, to nie wiem, co to jest, ale, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie, może coś tam ciekawego. Zostawię Wam tutaj chyba trzy linki są od S U I. Można tutaj mintować na testnecie jakieś N F T-ki. Problem jest tylko jedynie taki, że w tym momencie V C testnetowy od S U I nie działa i nie da się tutaj za bardzo powalczyć, a druga rzecz jest taka, że oni tutaj rekomendują, powiedzmy do tego jest tam chyba Suiet, do drugiego jest S U I, do trzeciego jeszcze coś tam innego, a tak na dobrą sprawę to są duże problemy, żeby się łączyć tak, jak oni faktycznie by chcieli. I ja osobiście tam jak miałem jakieś tokeny testowe, to e, łączyłem się po prostu tam, gdzie z tym portfelem, z którym była po prostu możliwość się połączenia. Natomiast token na przykład tutaj mówi, że jeżeli byłby problem jakiś z połączeniem się z portfelem S U I, to żeby im tam gdzieś dać znać na Discordzie i że oni tam niby coś tam zrobią, ale z tego co widzę na Discordzie to no nie do końca to działa albo po prostu dłużej im troszeczkę z tym schodzi. I druga rzecz, która jest tutaj troszeczkę taka dziwna i się rozjeżdża, to o ile to jest ten N F T, bo nie daję sobie ręki uciąć, trochę mi się porozjeżdżało, bo, bo jest tego dosyć sporo. W każdym razie jest tutaj napisane, że ten mint kosztuje zero zero jeden suja, natomiast z tego co ja widziałem gdzieś bodajże na crew właśnie któregoś S U I, jest napisane, że cena wynosi pięć tokenów i, i tak trochę nie wiem, niby jak tutaj się klika, ja już tego nie będę przeklikiwał, bo, bo już to zrobiłem, ale w momencie mintu niby się pojawia, że sukces i tak dalej, natomiast ja tego nie widziałem w portfelu i, i trochę nie bardzo wiem, jak to ugryźć. Mamy tutaj jeszcze trzy dni, także Mm, będę tutaj zaglądał, powiedzmy, no nie wiem, tam jutro, czy jak zobaczę po prostu, że ten faucet już działa, bo pięć S U I tak czy siak nie mam i zobaczymy, może się to uda zrobić. Pamiętajcie też, że jeśli chodzi o S U I, to poszła oficjalna informacja, że testnet już został ten taki oficjalny zapuszczony i będzie on działał do, do samego mainnetu, a mainnet ogłosili w, już w tym momencie jest pierwszy kwiecień, no to w tym kwartale, także maksymalnie trzy miesiące w teorii przynajmniej i testnet, i tfu, i mainnet powinien się pojawić. Przy czym poszła też jakaś taka informacja, nie wiem, czy to jest prawda, czy nieprawda, ale że trzy miliony chyba portfeli gdzieś tam brało udział w tych wszystkich poprzednich testnetach, devnetach i tak dalej. Natomiast pod airdropa jakiegoś rzekomo się kwalifikuje sto tysięcy tych portfeli i niby oni to powiedzieli już dawno temu, znaczy chyba nie było wzmianki o tych trzech milionach, ale że sto tysięcy portfeli wybrali. Natomiast czy tak będzie, to ja nie wiem. Ja sobie aktywnie działam na tych portfelach, które, które mam i, i na których bazuję, chociaż też się tutaj trochę pozmieniało, bo wcześniej na przykład na jednym port-, tfu, na jednym, na jednej jakiejś tam platformie działałem na przykład na czterech portfelach, a w tym momencie na przykład już wymagają weryfikacji Twittera, Discorda i no, tylko jeden portfel mogę pod to podpiąć, także, także no nie wiem, jak to będzie wyglądało, zobaczymy gdzieś tam w jakiejś przyszłości. No ale cóż, no, trzeba działać i, i zobaczymy to, co tam przerobiliśmy gdzieś tam trochę wcześniej. Może jakoś się uda coś tam uczknąć, może nie, zobaczymy. Mm, idąc dalej, od Landi-, od LandXa pojawiły się tutaj jakieś kolejne te banty i można tutaj, nie wiem do końca co dostać, bo wcześniej było na przykład, że tam za jakąś tam wrzutkę obrazka na Twittera dawali pięć dolców, czy coś takiego. W tym momencie tutaj jest to porobione na, na zasadzie jakichś punktów. Nie wiem, jaka, jak, jak się to będzie przekładało, te punkty, czy to też będzie w stosunku do dolara, czy tam znaczy, no, tego U S D T, czy, czy może będą płacić w LandXach. Nie wiem, nie widziałem żadnej takiej informacji, ale zostawię Wam linka, to sobie zobaczycie. Testnet jakiś czas temu robiliśmy, także jeżeli nie zapomnę, bo z tym u mnie różnie bywa, to dam Wam odnośnik do, do filmu. Znalazłem też tutaj takiego fajnego Gleama, gdzie można tutaj się starać o nagrodę A B S-ów, tokena od, też A B S to jest, Jezu, jak to się nazywało, jakieś bersy, coś tam na blockchainie S U I. No i mają tutaj jakiegoś tam glima, że no można wygrać troszeczkę tych tokenów, także zostawię Wam, może któremuś z Was, czy którejś z Was się uda. Kolejna rzecz jest od Fewczy i jest tutaj limitowana limitowana ilość N F T-ków. Jest to w formie airdropa i jest tutaj też artykuł, jak to wygląda. I tutaj w tym momencie jest tak, że to st-, wystartowało mm, dzisiaj. Mm, będzie trwało cały miesiąc, przy czym trzeba wskoczyć na ichszego Discorda i wrzucić, e, adres S U I, na jaki się pobrało, e, tego N F T-ka. Natomiast, e, znaczy no tutaj to, e, natomiast problem jest taki, że S U I znowu coś tam zmienia i ten kanał na chwilę został wstrzymany, bo podejrzewam, że tak jak tu kilka dni temu, jak przechodzili oni na ten nowy testnet, e, pozmieniały się adresy, przy czym też się zarzekali, że mm, adresy, z których my żeśmy korzystali wcześniej, zostaną tak jakby przypisane do tych nowych, także rzekomo tam ta cała baza danych i tak dalej, y, że tak powiem, nie pójdzie do kosza. I w tym momencie chyba znowu coś takiego robią, tak mi się przynajmniej wydaje, no bo coś znowu z tymi adresami będzie się działo. Mm, także zobaczcie sobie to, bo też, y, widziałem, że tam jakoś tam dużo wcześniej od Fewczy ludzie, nie wiem czy dostawali, czy kupowali, bo to jakieś tam naprawdę zaszłe czasy, gdzie mnie nie było jeszcze. Mm, I wiem, że to upoważnia gdzieś tam do głosowań i do innych jakichś tam, e, rzeczy od Fewczy, także tutaj z tym akurat może być to samo. Przy czym pamiętajcie, że jeżeli będziecie podawać numer, adres, e, walletu S U I na Fewczy, to musicie to zrobić na, na portfelu Fewczy. E, chyba że zrobicie na S U I i później sobie przetransportujecie adres, ale to, no nie wiem, zostawiam to Wam już, jak sobie to ogarniecie. Mm, następne jest, e, S E I, e, to co żeśmy robili jakiś czas temu. E, I nie wiem, ja tutaj dzisiaj wskoczyłem zobaczyć, jak to będzie wyglądało i tutaj jak, e, patrzę, no to galeria jest pusta, mm, coś z siecią robią, e, bo tutaj chyba nawet na tym lipie nie ma, ale, e, na Keplerze jak patrzyłem, to pojawił się jakiś tam czerwony wykrzyknik, także podejrzewam, że znowu jakieś tam, e, przechodzą modernizację, czy jak to tam nazwać, więc musimy poczekać tutaj z tym. Też chciałem Wam wspomnieć o S-, Space I D, bo też zrobili jakiś tam, airdrop, ileś tam tego było. I powiem Wam szczerze, że no nie wiem, ja tutaj sobie to założyłem, nie wiem, czy to będzie warte, wydaje mi się, że tak. Zresztą no po coś robią to wszystko, więc ja tam pięć dolców odżałowałem, nie jest to jakoś dużo kasy i zobaczymy, jak to tam będzie wyglądało dalej. Może tutaj tych monetek troszeczkę skapnie, może, może gra będzie warta świeczki, wszystko wyjdzie w praniu, także to też Wam zostawiam. Jak chcecie, skorzystajcie, jak nie, no to, no to wiadomo, że nie. I na koniec chciałem Wam dać dwa update'y. Kiedyś Wam wspominałem mm, o tym Tocen Analytics, bardzo wczesny projekt i napisali coś około tygodnia temu, że najprawdopodobniej, znaczy mieli jakąś tam amę wewnętrzną i najprawdopodobniej będą się wycofywać z tego projektu, bo jak to powiedzieli, ich po prostu przerosło. Nie wiem w jakim kontekście, nie będę w to wnikał. Natomiast jak będzie, nie wiadomo, czekam na kolejny jakiś tam update informacji. Ja póki co jeszcze tam u nich sobie jestem tak dmuchając na zimne, że tak powiem, bo wspomnieli, że możliwe, że decyzję zmienią, chociaż no, nie wydaje mi się. Ale mówię, no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I tak samo o Galacticore Wam kiedyś wspominałem. Tutaj była ta Omega Rola czy coś takiego i tam można było wygrywać Free Minta, O G albo Whitelista. I w tym momencie też już się zmieniło, nie ma generalnie tej Omegi Roli, nie można tak jakby aplikować o nią. Natomiast zrobili to w taki sposób, że każdego miesiąca jest mm, tworzony tak jakby sprint na krótszy i tu się nic nie zmienia, że tam osoby od top jeden do top pięćdziesiąt wygrywają właśnie albo free minty, albo O G, albo, albo whitelisty. Także jeżeli macie ochotę, no to oczywiście zapraszam. I wydaje mi się, że to by było na tyle w tym odcinku. Hmm, chyba tak. I co, ja tutaj się zbieram powolutku do tego Z K Synca, o którym Wam kiedyś wspominałem. Mam to wszystko mniej więcej dograne, ale to już nie będę tutaj nawijał, zostawię to po prostu na, na następny, na następny film. I co, do usłyszonka niebawem. Dzięki bardzo, że jesteście, że oglądacie, trzymajcie się i do następnego. Nara!